Opowiadaj, gdzie dotarliśmy.
Do Mostaru, ale było strach gdziekolwiek stanąć, bo wszędzie opinie, że wszystkich okradli. Wszędzie.
No, ciężko, strach, szczególnie, że mamy ze sobą cały dobytek życia, wszystkie najdroższe rzeczy, jakie posiadamy. No, ale zostawiliśmy na jakimś parkingu płatnym. Może nas nie okradli. Ale te szuflady są na plus, nie? Z tym.
Tak, jak okno wybiją, to nic nie ukradną z szuflad.
Tak, musieliby otworzyć cały bagażnik, co może być ciężkie. I nawet i bagażnik, i jeszcze tą półkę, nie?
Więc to nie będzie. Tak, szybka kradzież. Wejście na most. A mamy w końcu magnes? Kupiliśmy, nie?
Z Bośni mamy taki ogólny.
A nie Medjugorje?
Nie, albo Medjugorje też mamy. Mamy ten ogólny z flagą.
A. Dobra. W końcu miasto, w którym są meczety, bo tak to wjechaliśmy tutaj.
Tak, no na początku wjechaliśmy, myśleliśmy, że może to jest jednak katolickie państwo, no bo tutaj Medjugorje i tak dalej. A później przeczytałam, że tutaj 40% to są muzułmanie, 30% protestanci bodajże, czy prawosławni?
Ale od wczoraj to wszędzie mijaliśmy pełno kościołów, a w ogóle nie było meczetów.
Tak, żadnego meczetu.
A dopiero dzisiaj jak wjechaliśmy, to tu jest meczet obok meczetu akurat.
No. No.
Znaleźliśmy polski konsulat przypadkiem.
Jesteśmy w domu?
Nie wiem właśnie, zastanawiam się.
To wpadliśmy. Mów, gdzie jesteśmy.
W jakiejś restauracji.
Ale w jakiejś fajnej miejscówce, nie?
Hi. Just a moment, okay?
I ten widoczek. Za tobą jest mostek.
O, faktycznie.
A tu jest sama wodzianka. Co masz?
Nic.
Jest tak gorąco, że te lody już w połowie roztopione.
Już ciekną. No, dopiero dostaliśmy, a już ciekną. Zimna kawusia i lody, bo po prostu dzisiaj to idzie się ugotować. Wyjeżdżamy z Mostaru, ale nie jesteśmy jakoś, nie wiem, porażeni tym miastem, w sensie za dużo ludzi i w sumie mało było widać miasta, po prostu były takie tłumy ludzi, że
Miasto może jest takie super stare, wszystko z kamienia, nawet takie z okrągłych kamieni podłoże było, ulice zrobione, z takich śliskich.
no.
Ale nic nie było widać, bo był stragan na straganie. No i ludzie.
Stragan na straganie i człowiek na człowieku, więc tak naprawdę szło się do przodu i jedyne co się widziało, to po prostu głowy ludzi, a w ogóle się nie widziało miasta, nie? Więc myślę, że miasto byłoby ładne, ale może zimą przy mniejszym natężeniu ludzi tutaj. A jeszcze mamy wrzesień, taki trochę turystyczny miesiąc i zdecydowanie za dużo ludzi i mamy porównanie do innych jakichś takich miasteczek starych, czy to na Majorce, czy nawet gdzie byliśmy.
Teraz czy Kotor, czy Budwa.
Tak, i w porównaniu nawet do właśnie jakiegoś Kotoru, to jakby Kotor to nie była ziemia, nie? W porównaniu do tego. Dużo mniejsze natężenie ludzi, tam się normalnie dało chodzić, nawet, nie wiem, zrobić jakieś zdjęcie bez jakby tłumu ludzi na zdjęciu, a tutaj nawet nie myśleliśmy o robieniu zdjęć, bo po prostu było to niewykonalne w tym tłumie ludzi, żeby się w ogóle zatrzymać gdziekolwiek. Także spoko zobaczyć. I przede wszystkim tutaj w Mostarze widać bardzo tą islamską kulturę, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, bo tak, bo faktycznie wcześniej jak byliśmy w okolicach Medjugorje, to ten katolicyzm wszędzie, a tutaj widać bardzo te naleciałości, wszędzie na sprzedaż te dywaniki do modlitwy i meczety i wszystko, także jest to coś innego, fajnie zobaczyć, ale raczej nie w szczycie sezonu.
Tak, meczet na meczecie był. I dywaniki.
I gdzie teraz jedziemy?
Jedziemy w dzicz w końcu.
Tak, w stronę już Sarajewa.
Sarajewa, ale
Co robisz?
Nalewam wodę. Ze źródełka, które kapie, kapu kap.
5 lat później, a to aż tyle zużyliśmy?
A dawno braliśmy wodę.
No.
Nie napełnialiśmy ostatnio.
O Jezu, jak zimno.
No, na dole było 30 stopni, a teraz jest 17. A jedziemy jeszcze wyżej.
Góry są fajne, ale czemu musi w nich być tak zawsze zimno?
Jest.
Która góra?
No te góry mi się tak podobają, że to takie łyse góry.
A. Coś tam zebrali, chyba paliwo widzę.
Chyba na polu.
Może.
Mniej chodzi jest.
A, faktycznie.
No i co? Gdzie jesteśmy? Dojechaliśmy na miejsce do spanka, nie?
Tak, jesteśmy w górach.
W pagórkach takich w sumie.
Jest piękny widok, ale jest mega zimno.
Tak, na dole było 30 stopni.
Ponad chyba.
No 33 nawet, a teraz jest 17 i tak trochę zawiewa.
No.
Ale jesteśmy tu trochę schowani. Zaraz oblecimy tu może. Idziemy się rozkładać chyba, co?
No.
Dobra, to ciao.
Cierpimy. Czemu cierpimy?
No, bo jest zimno, strasznie zimno. Bardzo zimno. W nocy było 9 stopni i to ja patrzyłam o 7 rano, więc możliwe, że było mniej. Jeszcze mniej.
No i wieje. A na dole jest 30 stopni, a na górze jest zimno.
Bardzo zimno. Naprawdę poza siedzeniem w aucie i spaniem w namiocie pod kołderką przytuleni, to tutaj się nie da w ogóle na dworze usiedzieć.
Nie no, byłem zrobić herbatkę.
Siedząc w aucie czekałeś, aż się ugotuje woda.
Tak. Dotarliśmy na wioskę olimpijską obok Sarajewa i się wspinamy teraz do góry na skocznię narciarską.
Jezu, jak ciężko się idzie tutaj po taką górę.
Doszliśmy do połowy skoczni i mi się już chyba dalej nie chce. A tobie, Majcia?
Ja bym mogła wejść, ale obawiam się o zejście, więc chyba wolę zastopować tutaj
Ale stąd bym chyba nie skoczył. Nie ma opcji. Ty tam kombinujesz.
zdjęcie. Jezu, nie chcę stąd schodzić.
Nie no, musimy jechać, iść tam, zrobić zdjęcie jak każdy.
Jak mam stąd schodzić? Przodem, tyłem?
Co robisz?
Chodzę.
Nie masz jak człowiek?
Nie.
Nie wjeżdżać kładami do góry.
Tam przed chwilą byliśmy, a teraz jesteśmy tu. Słyszę jakieś zwierzątki. And the winner is... Co tam robisz?
Nie zasłonię z tego. Ale jestem głodny i nie umiem.
Niestety nie ma tutaj nigdzie piekarni, jesteśmy wygłodniali, nie mamy burków, nie mamy co jeść.
Będzie ostatnia noc w Bośni. Co tam pichcisz?
Makaron z sosem serowym i bocusiem.
Obok Francja i rzeczka. A czego ty nie pracujesz? Co robisz?
Składam namiot. Oła, paluszek.
Co ci?
No w ranę się walnęłam.
Co pracusiu? I granica Bośni z Chorwacją.
I jedziemy jeszcze w fajne miejsce. Jedno, ostatnie. Taki bonusik będzie. Do Bośni, co prawda nie w Bośni, tylko w Chorwacji już. Ale przy samej granicy. Fajny bonusik. Blondi, co ty robisz znowu?
A? Maluję usta.
A jak ostatnio nagrywałem, to malowałaś się też.
No widzisz?
Cały czas tylko się malujesz.
No.
Lecimy do domu?
Jak to?
No mamy samolot.
A.
Ja mogę zostać pilotem.
O, tak jak zostałeś żeglarzem kiedyś.
Tak. Ławeczka. Jestem pilotem. Ała. Hangar. Na opuszczonym lotnisku. Kogo tu nie było?
Ale tutaj zimno jest, nie?
No.
Startujemy na pasie startowym.